Ciao! Dziś pompki a'la Mike Tyson i pike push-ups. Gruby temat. E, z trzy cztery tygodnie temu kompletnie niewykonalny. Dzisiaj zaraz zobaczymy. Jeśli chodzi o pompki Mike Tyson, to takie trochę czaturangowe one są, a la chaturanga dandasana, czyli chcemy mieć przedramiona prostopadle do podłoża, unosimy kolana i zostajemy na nasadach palców stóp. Idziemy do przodu, przedramiona zostają prostopadle do podłoża, a my robimy pompkę. O. This is Mike Tyson push-up.